Pałacowy kalendarz na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to wspólne dzieło laureatów konkursu Kulturze i Sztuce, czyli pracowników Pałacu Kultury Zagłębia. dwanaście zwycięskich prac obrazuje rozmaite ujęcia koloru, różne techniki wykonania oraz inspiracje innymi tekstami kultury. Głównym celem wydawnictwa jest edukacja w zakresie kultury i sztuki, dlatego w prezentowanych pracach pojawiają się nawiązania do słynnych malarzy, architektów, literatów, a także muzyków. Sierpniowa kartka z kalendarza należy do Kamili Świerad, specjalistki do spraw galerii. Od dziewięciu lat zajmuje się organizacją wystaw prezentowanych w Galerii Sztuki P K Z, a także projektowaniem ich identyfikacji wizualnych oraz wydawnictw, plakatów i katalogów. Ponadto realizuje warsztaty artystyczne dla dzieci i młodzieży. Jako artystka tworzy za pomocą różnych technik, wśród których wymienić należy malarstwo akwarelowe, haft i grafikę. Inspiracja. Tkanka budynku Kamili Świerad to instalacja nawiązująca do obrazu Sand Dune Francisa Bacona, który sięgnął po niestandardowe medium malarskie piasek. Miał on za zadanie podkreślić teksturę oraz trójwymiarowość organicznego obiektu, który umieścił w centralnej części dzieła. W tkance budynku autorka zastąpiła baconową pulpę piasku innym kruszywem, bardzo charakterystycznym dla budynku Pałacu Kultury Zagłębia, czyli marmurem pochodzącym z sudeckich złóż Zielonej Marianny. Koncepcja pracy opiera się na zderzeniu mocnego koloru z wycinkiem organicznej okładziny budynku. Francis Bacon, angielski malarz tworzący w nurcie ekspresjonizmu, czołowy przedstawiciel malarstwa figuratywnego. Znany z zastosowania mocnych, wyrazistych i agresywnych kolorów, zderzanych z miękką, organiczną formą. W swoich pracach odwołuje się do samotności, umieszczając zdeformowane postacie i obiekty w osobliwych przestrzeniach przepełnionych pustką.